Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niedziela Zmartwychwstania Pańskiego. Chrystus żyje i to zmienia wszystko. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj nie świętujemy wspomnienia. Dziś nie obchodzimy rocznicy. Dziś Kościół krzyczy z całą mocą: On żyje. Nie chodzi o to, że kiedyś żył, nie o to, że żyje w naszej pamięci albo w duchowy sposób. Nie. On naprawdę żyje. Faktycznie, cieleśnie pokonał śmierć i wyszedł z grobu. Grób jest pusty. To nie jest metafora, to nie jest poezja, to jest fakt, który rozsadził cały wszechświat. W Ewangelii święty Jan napisze takie słowa: wczesnym rankiem, kiedy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Zwróćcie uwagę na te słowa: jeszcze było ciemno. To nie tylko pora dnia, to stan serca. Maria idzie do grobu z sercem rozbitym i zalanym ciemnością. Idzie szukać martwego Boga. A tymczasem Bóg już wyszedł z grobu. I to jest pierwszy skandal zmartwychwstania. Bóg nie zostaje w grobie, nawet jeśli my się tam go spodziewamy. On nie chce być wspomnieniem, On nie chce wieńców i zniczy. On chce żyć w twoim życiu, teraz, dzisiaj, tutaj. Kiedy Maria zobaczy pusty grób, to pobiegnie do Piotra i do Jana. Oni przychodzą, oglądają, analizują, ale dalej ewangelista napisze takie słowa: Jan wszedł i uwierzył. Jan zobaczył i uwierzył. Nie widział Jezusa. Widział pusty grób i uwierzył, że to nie koniec, ale to początek. I taka jest, i to jest wiara paschalna. Nie wiara w to, że, że wszystko będzie łatwo, ale wiara w to, że śmierć została pokonana, że, że grzech nie ma ostatniego słowa, że to, co najciemniejsze w tobie, twoje porażki, lęki, uzależnienia, krzywdy nie mają mocy zatrzymać Boga w grobie. Zmartwychwstanie to nie tylko wydarzenie sprzed dwóch tysięcy lat. To moc, która tu i teraz chce wejść w twoje życie. Zobacz, co pisze w liście do Koryntian święty Paweł. Mówi, jeśli Chrystus nie zmartwychwstał, daremna jest wasza wiara. To znaczy, jeśli On żyje, to wszystko ma sens, a jeśli nie, to nawet najpiękniejsze słowa o miłości, o nadziei, o Kościele są puste. Ale skoro Chrystus zmartwychwstał, to nie wolno ci już żyć jak w Wielki Piątek. Nie wolno ci udawać, że nic się nie zmieniło, bo pusty grób to jest zaproszenie: wyjdź z twojego grobu. Z czego dzisiaj Jezus chce cię wyprowadzić? Z lęku? Z samotności? Z grzechu, który ciągle cię trzyma? Jezus nie przyszedł, żebyś był grzecznym chrześcijaninem. Jezus przyszedł, żebyś żył pełnią życia. Zmartwychwstanie to nie happy end, to jest eksplozja nowego początku. Bracia i siostry, On żyje, a skoro On żyje, to żadne twoje cierpienie nie jest zmarnowane. Skoro On żyje, to każda łza, którą wylewasz, ma sens. Skoro On żyje, to śmierć, nawet ta największa, nie ma już władzy. Nie bój się. Idź i żyj jak zmartwychwstały.